Siema, z tej strony Crypto Misiek, a oto wasz Daily News. Południowo-koreańskie Ministerstwo Sprawiedliwości ujawniło zamiary stworzenia systemu śledzenia kryptowalut w celu zwalczania przepływu brudnych pieniędzy i innych nielegalnych transakcji finansowych oraz przejmowania środków związanych z działalnością przestępczą. Gubernator do spraw nadzoru finansowego, Lee Bok-hyun, ogłosił rządowy plan stworzenia narzędzia do monitorowania przepływu cyfrowych walut. Celem jest przeciwdziałanie zagrożeniom rynkowym. W odpowiedzi na wyrafinowaną przestępczość poprawimy infrastrukturę kryminalistyczną. Zbudujemy system sądownictwa karnego, który spełnia międzynarodowe standardy, twierdzą władze. Dziś około 2 milionów mieszkańców Korei Południowej, czyli około 4% populacji, posiada kryptowaluty. Adopcja ma jednak ciemną stronę. Według danych rządowych bitcoin i inne blockchainowe waluty są używane w 1/3 nielegalnych transakcji w kraju. Rząd chce reagować nie tylko na powyższe. Nowe plany to też efekt kryzysu związanego z upadkiem Terii. KH Games, lokalny serwis medialny, przekazał, że wspomniany system monitorowania kryptowalut będzie używany do analizowania historii transakcji czy zdobywania danych dotyczących poszczególnych przepływów. To jednak nie wszystko. Ministerstwo Sprawiedliwości zadeklarowało, że w 2023 roku uruchomi drugi system śledzenia i analiz. Wdrożenie pierwszego zaplanowane jest na pierwszą połowę bieżącego roku. Z kolei też w pierwszej połowie tego roku Ministerstwo Sprawiedliwości chce również zbudować krajowy system cyfrowej chmury kryminalistycznej. System ten zostanie zaprojektowany po wspomnianym cyfrowym systemie kryminalistycznym DNet. Wcześniej władze Korei Południowej zawarły porozumienie z 5 lokalnymi giełdami, aby współpracować z nimi w dochodzeniach karnych dotyczących kryptowalut. Ostatecznym celem rządu i firm jest stworzenie bezpiecznego środowiska handlowego dla inwestorów kryptowalutowych. Warto dodać, że na czele kraju stoi probitcoinowy prezydent Yoon Seok-yeol. Aby zrealizować nieograniczony potencjał rynku wirtualnych aktywów, musimy zmienić przepisy, które są dalekie od rzeczywistości i nierozsądne, mówił na początku 2022 roku. Jego celem jest to, by w kraju powstawały jednorożce związane z technologią blockchain, czyli startupy, które osiągają wartość 1 miliarda dolarów lub więcej. Obiecał wtedy też, że wprowadzi nową formę ustawodawstwa, dzięki której zyski z kryptowalut uzyskane z nielegalnej działalności zostaną zwrócone ofiarom. Południowo-koreańska potęga programistyczna. Wiodące podmioty, takie jak Solana, są świadome potencjału Korei Południowej. Chodzi nie tylko o możliwość pozyskania inwestorów, ale też programistów. Zapewne dlatego Solana Foundation i Solana Ventures przeznaczyły ostatnio 100 milionów dolarów na inwestycje w startupy z rynku Web3 w Korei Południowej. To już wszystko na dziś. Zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia lajka, aby być na bieżąco. Sprawdzajcie też naszego Twitcha oraz TikToka. Do zobaczenia.